Pro Carp GBR poprzez swój wyrazisty design wysyła jednoznaczne przesłanie i mocno akcentuje swoją wartość. Choć koncepcyjnie zalicza się do typowych kołowrotków z wolnym biegiem, to typowym nazwać go jednak nie można. Jest duży, ale lżejszy od pozostałych. Jego rozbudowana funkcjonalność zupełnie nie wpływa na łatwość obsługi, a solidność i wytrzymałość nie gryzą się z niezwykle przyjemną dla oka estetyką. Już po pierwszych chwilach nad wodą daje nam jakże ważną pewność, że jesteśmy odpowiednio wyposażeni do skutecznego polowania na grubego karpia.
Witam Was na moim kanale Mały Rekin Sklep Wędkarski. To, że nazywa się Mały Rekin Sklep Wędkarski, to wcale nie oznacza, że my mamy jakiś sklep wędkarski, bo nie mamy. Jak na razie oczywiście. Dzisiaj bierzemy pod lupę, czyli recenzję kołowrotka Cormoran. Kupiłem dwie sztuki tego kołowrotka, żeby sprawdzić, jak się sprawuje, jak pracuje i korzystając z sytuacji, że go po prostu mam, to zrobię recenzję, bo sam takiej szukałem na internecie i powiem, za bardzo nawet opinii nie znalazłem. A ten kanał był właśnie przeznaczony na to, żeby robić recenzję całego sprzętu. Za dużo powiedziałem. Całego sprzętu może nie, ale sprzętu wędkarskiego, którym my jesteśmy w miarę zainteresowani, bo całego sprzętu na pewno nie będziemy robić recenzji. Jeżeli chodzi o same kołowrotki i o sprzęt, to podzielimy to na trzy kategorie. Sprzęt tani i w tej sprzęcie tanim będziemy oceniać kołowrotki, wędki w skali 1 do 10 i omawiać plusy i minusy. Sprzęt średniej półki, do którego zaliczymy ten kołowrotek. Na tej samej zasadzie obiektywna ocena, co o tym myślimy, jak się sprawdza w pracy i ocena w skali 1 do 10 i kołowrotki z wyższej półki. Powiem Wam szczerze, trudno powiedzieć, czy takie będziemy mieć do oceniania, ale jak będziemy mieli, to też się na tym kanale znajdą. Dlatego zapraszam do subskrypcji tego kanału. Kołowrotek ten, jak zauważyliście, jest z wolnym biegiem. Jeżeli chodzi o samą pracę wolnego biegu, to trochę ten moment łapania, jak już go wcześniej sprawdzałem, jest tam taki 5 mm, 4 mm skoku, co tak zauważyłem. Jeżeli chodzi o samą pracę hamulca, to tam większych zastrzeżeń nie mam. Porównując go na przykład do Dama Quick, to mogę powiedzieć, tam Quick troszeczkę lżej chodzi i dłużej się obraca, jeżeli go rozpędzimy naszą siłą.
Ciekawostką tutaj mamy w tym kołowrotku zastosowane takie włoski. Prawdopodobnie one są do czyszczenia szpuli i do czyszczenia żyłki, którą zwijamy. Ciekawe, jak się to sprawdzi w pracy. Standardowo do kołowrotka dostajemy także drugą szpulę, w tym przypadku plastikową. Już za tą cenę, czyli od 190 do 260, jak sprawdzałem na necie, mogła być już tak samo metalowa lub aluminiowa. To jest na minus tego kołowrotka. Te kołowrotki, jak zauważyliście, to są różne serie od 4000 do 5500, czyli chodzi o wielkość nawijania żyłki na szpulę. My to akurat testujemy 4500. Jeżeli chodzi o ten kołowrotek, tutaj producent mówi, że pojemność szpuli to wychodzi 0,30 340 metrów, 250 metrów 35. Teraz sprawdzimy nawijanie żyłki. I oczywiście w tym odcinku omówimy też żyłkę. Żyłkę PROLOGIC 3D w 1000-metrowej szpuli.
Przez ostatnie 2 lata zespół PROLOGIC włożył wiele pracy i czasu, by stworzyć unikalną technologię kamuflażu trójwymiarowego Mimicry. Wraz z sukcesem, jaki odniósł program odzieży Mimicry, jesteśmy gotowi, by wynieść technologię kamuflażu trójwymiarowego na kolejny poziom. Dzięki całkowicie nowej linii żyłek Mimicry 3D Camo.
Nawet się prezentuje. Powiem Wam, że nie czuć tego ciężaru. Jakby się wydawało, że jest taki duży. W miarę dobrze wyważony. Zakładamy żyłkę. Jeżeli chodzi o samą żyłkę i o nawijanie żyłki na kołowrotek. Myślałem, że takiego pytania nigdy nie dostanę. Jak pan nawija żyłkę na kołowrotek? I oczywiście jak w wędkarstwie nic nie może być takie piękne i proste, czyli przekładamy przed przelotkę i nawijamy. Przetestowałem, raczej prześledziłem trochę temat i okazało się znowu, że najlepiej jest rozwinąć całą żyłkę i dopiero wtedy nawijać. Z tego, co to się dowiedziałem, to powoduje to to, że nie skręca się tak żyłka przy nawijaniu. Bo niby jak tu się rozwija, to ona się skręca, jak nawijamy, to ona potem się robi taka zrolowana. Że lepiej jest żyłkę rozwinąć, potrzebujemy 300 metrów, to rozwinąć całą i w trakcie nawijania na kołowrotek ta żyłka się nie skręca, bo ona się tam potem na końcu linki prawdopodobnie rozplątuje sama. Ile w tym prawdy, trudno mi powiedzieć. Na ten kołowrotek bym musiał nawinąć 330 metrów żyłki, więc najlepiej by było Marcina wysłać 330 metrów autem, żeby sprawdził dokładność, czy te 330 metrów żyłki wchodzi.
Marcin teraz pójdzie, będzie mierzył kroki krokomierzem, czyli raz, dwa, trzy, gdzieś tak koło metra, czyli 340 metrów przejdzie się w tamtą stronę. Ja to sprawdzę, nawinę, czy coś w tym prawdy jest. A drugą wędkę nawiniemy normalnie. Idź. Mam nadzieję, że tego nie robię nadaremno, bo szkoda mi żyłki. Co? No, to mamy problem. <laughs> To idź lepiej w drugą stronę. Dobra. Dobra. Marcin stanął, to ma być podobno 340 metrów. Ja w tym momencie przegryzłem żyłkę. Trzymaj. I teraz będę nawijał na kołowrotek. Pętelka zrobiona jak na lasso. Zaczynamy etap zwijania. Jak widzicie, kołowrotek już prawie pełny. Dużo metrów nie zostało. Jedynie co mogę powiedzieć, że troszkę ciężko idzie. Myślałem, że będzie jeszcze lżej. No ale dobra, niech jest. Ręka mnie już powoli boli. I coś mi tu strzela, choćby jakiś prąd. Jakieś wyładowania atmosferyczne. Popatrzcie. Kołowrotek nawinął żyłkę, idzie powiedzieć wręcz idealnie. Aż jestem zszokowany, że tak ładnie. I chyba coś w tym jest o tym rozwijaniu. Ale to się przekonamy później. Bo pod koniec filmu zostawię tak gdzieś 30 sekund, 40 sekund zostawię filmu, do którego będę w trakcie testów już na rybach dopisywał adnotację odnośnie całego testu. Czyli jak zauważę jakieś błędy, zauważę coś niepokojącego lub zauważę coś, co naprawdę jest warte uwagi, to wtedy dopiszę do tego filmu i im film będzie starszy, tym będziecie mieć więcej informacji na temat tego kołowrotka i tej żyłki. Ale to jeszcze nie koniec prezentacji. Teraz założę wszystkie części wędki, przełożę przez nią tą żyłkę i podłączymy pod symulator brań. Sprawdzimy teraz, jak działa hamulec, jak działa wolny hamulec. Przetestujemy to na żywym Marcinie.
Martwy wyszedł lżej, no ale żywy będzie przynajmniej coś walczył, nie? Zobaczymy, czy da radę. Zobaczymy, czy damy radę go wyciągnąć na tą żyłeczkę. Tylko nie wiem, czy mu hak wbić w twarz, czy nie. Nie, szkoda synka, nie? Teraz będziemy mieć symulację brania. Na 3-4 powiem karpiowi Marcinowi, żeby brał. 3, 4. Ale odjazd, ale odjazd, ale odjazd. Ale jedź! Co to za branie? Uwaga! Hamulec trzeba podkręcić, bo on trochę za luźny. I jedziemy z nim. O, szarpie szczytówką, szarpie. Co za wariat! Co za wariat kaper. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Jeszcze raz, jak na nowy sprzęt coś to się sprawdza, a resztę zobaczymy dopiero nad wodą. Popuszczę ci, Marciczek. Żyłka nawinięta. Popatrzmy teraz jeszcze na szczytówkę, bo mówili, że się będzie skręcać. Automatycznie powinna się pozawijać. No, jak na razie powiem, trochę w tym prawdy jest, z tym rozwijaniem tej żyłki. Bo widać, że się trzyma, nie? No, dosyć tak nie zawija się, bo chodzi o to, że tak potem, pamiętacie, zawsze nad wodą po karpiach, zawsze tu się to tak owija, nie? Trzeba podejść i rozplątać. Drugą wędkę z tym samym kołowrotkiem i ta sama wędka, bo to wędki Michel. Nawijam standardowo, tak jak zawsze się nawijało, tak jak zawsze ja nawijałem, że tak powiem. I będę miał porównanie, czy jest różnica między nawijaniem z takim rozwijaniem żyłki, czy nie ma tej różnicy. To się okaże w trakcie łowienia ryb. Ta żyłka, zauważyliśmy z Marcinem, że jest całkiem inna w dotyku. Podobno bardzo wytrzymała na ścieranie, ale widać, że jest taka bardzo, bardzo śliska. Taka całkiem inna niż żyłki, co dotychczas testowaliśmy. Znaczy nie testowaliśmy, tylko używaliśmy w trakcie łowienia ryb. Sprawdzimy ją. Całkiem inna w dotyku, jak już mówiłem. Teraz jeszcze sprawdzimy. Dobrze, że mam 1000 metrów, bo jakby naprawdę było tak, że rozwijając żyłkę jest dużo, dużo, dużo lepiej i się mniej skręca, to te 300 metrów, co mi zostanie, to sobie jeszcze nawinę. No i jak widzicie, długo nie musieliśmy czekać. Już żyłka się skręca. No zdziwiłem się, że to tak szybko będzie widać, ale już widać tutaj nawet na patyku, jak objeżdża. Widzisz, o, co się dzieje. Patrz, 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 patrz. Jednak coś w tym jest. Czyli tamten sposób chyba był skuteczniejszy i lepszy.
Podsumowując już na sam koniec, jeżeli chodzi o ten kołowrotek, o te kołowrotki i tą żyłkę, to jak na pierwszy dzień łowienia jestem zadowolony. Bo chrzest przeszło, w końcu karp nie był taki duży, bo 44 cm, ale chrzest był. Teraz macie odpowiedź od razu dla tych, co zadawali mi te pytania, jaki kupić sprzęt, jaki kupić kołowrotek, jaki kupić wędki. Jeżeli chodzi o kołowrotek, to jest jeden z tych, żebyście myśleli, że tylko ten, które właśnie polecamy dla początkujących karpiarzy. Bo czasami nie warto kupować tych całkiem tanich, bo naprawdę ich używałem bardzo dużo. Dużo ich powygrywałem na zawodach, takich tych do 100 zł. I niekiedy nie wytrzymywały nawet jednej wyprawy. Czyli po jednej wyprawie były już do wyrzucenia. To jest jeden właśnie z tych kołowrotków, które możemy polecić. W następnych filmach na tym kanale będziecie mieli testy nie tylko kołowrotków, ale też wędek i różnego rodzaju sprzętu wędkarskiego, włącznie z zanętami. Więc bardzo serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, bo naprawdę warto. Jeżeli chodzi o rynek karpiowy, znaczy w ogóle rynek wędkarski, to naprawdę warto zasubskrybować ten kanał, bo będzie się tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o sprzęt, dużo działo. Do zobaczenia do następnego filmu. W następnym filmie już Wam powiem, taki sprzedam Wam taką rąbka tajemnicy. Marcin opisze swoje kołowrotki, te co żeście się tak często o nie pytali, czy warto kupować z Jacksona. Te wielkie po 600 metrów żyłki, co wchodziło. Kołowrotek się spłaca wraz z żyłką. Jest kolejny karpik.